Olsztyńskie bajanie. Legenda o świętym Jakubie, patronie Olsztyna. Na podstawie legendy Marii Zientary-Malewskiej. Dawno, dawno temu przywędrował w okolice Olsztyna święty Jakub. Szedł od wielu dni i nocy, przedzierając się przez gęste lasy, omijając tysiące jezior, poszukując daremnie ludzkich domostw. Był wygłodniały i bardzo zmęczony. Kiedy doszedł do krętej rzeki, usiadł bez sił w jej zakolu i westchnął smutno. Znowu spędzi chłodną noc pod gołym niebem. Nagle z rzeki wyszła piękna dziewczyna i podała mu w muszli wodę. Kiedy chciał jej podziękować, dziewczyna znikła. Potem przybyły leśne zwierzęta i znosiły świętemu grzyby, jagody i miód, by się posilił. Drzewa potrząsały gałęziami, by zrzucić owoce wprost pod jego stopy. Święty Jakub najadł się, przespał noc i następnego dnia ruszył w dalszą drogę. Wkrótce ujrzał dym unoszący się nad drzewami. Wiedział, że dym znaczy obecność ludzi i nie mylił się. Doszedł do małej wioski nad rzeką. Kiedy zapytał jej mieszkańców, co to za miejscowość, ci nie potrafili mu odpowiedzieć, ponieważ ich wieś nie miała nazwy. Święty Jakub rozejrzał się wokoło i powiedział: tyle tu nad wodami olszyn rośnie, że wasza osada powinna nazywać się Olsztyn. I tak się stało. Mieszkańcy zgodzili się, a Jakub zamieszkał razem z nimi, pomagając rybakom w codziennych pracach, opowiadając o dalekich krajach, które przeszedł. Mieszkańcy Olsztyna, bojąc się, że kiedyś ich gość odejdzie, wybudowali wielki kościół i poprosili świętego, by mu patronował i wziął go w opiekę wraz z całym Olsztynem. Później Olsztyn rozrósł się i stał się wielkim miastem. Jednak pamięć o Jakubie pozostała i jego wizerunek umieszczono w herbie miasta.